A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
1 września 1939 roku wojska niemieckie bez wypowiedzenia wojny przekroczyły o świcie granice Rzeczypospolitej, rozpoczynając tym samym pierwszą kampanię II wojny światowej. O godzinie 4:35 przeprowadzono zbombardowanie Wielunia. Atak nastąpił kilka minut przed salwami pancernika Schleswig-Holstein oddanymi w kierunku Westerplatte. Druga wojna światowa była największą i najkrwawszą wojną w historii ludzkości, w której Polska poniosła największe straty i szkody demograficzne spośród wszystkich państw walczących i okupywanych. Niemiecki plan ataku na Polskę przewidywał wojnę błyskawiczną, której celem miało być przełamanie polskiej obrony, a następnie okrążenie i zniszczenie głównych sił przeciwnika. Wojska niemieckie miały przeprowadzić koncentryczne uderzenie ze Śląska, Prus Wschodnich i Pomorza Zachodniego w kierunku Warszawy. Strona niemiecka, przystępując do wojny z Polską, wystawiła 1 850 000 żołnierzy, 11 tysięcy dział, 2 800 000 czołgów i 2000 samolotów. Wojska polskie dysponowały dwukrotnie mniejszą liczbą żołnierzy, około 950 tysięcy, ponad dwukrotnie mniejszą liczbą dział, około 5 tysięcy, czterokrotnie mniejszą liczbą czołgów, około 700 i pięciokrotnie mniejszą liczbą samolotów, około 400. Przewaga niemiecka na głównych kierunkach uderzeń była jeszcze większa. Osamotnione w walce wojsko polskie nie mogło skutecznie przeciwstawić się agresji Niemiec i inwazji przeprowadzonej później 17 września przez Związek Radziecki. Konsekwencją stał się czwarty rozbiór Polski dokonany przez Hitlera i Stalina. Bombardowanie Wielunia była to seria ataków lotnictwa niemieckiego na polskie miasto Wieluń 1 września 1939 roku. Ataki były przeprowadzone przez bombowce nurkujące typu Ju-87B w ramach operacji ataku powietrznego na Polskę. Jest ono często przywoływane jako przykład bestialstwa i nieuzasadnionego terroru niemieckiego lotnictwa. Nalot przeprowadzono nagle, bez wypowiedzenia wojny Polsce przez III Rzeszę. Jego skutkiem było zniszczenie zabudowy miejscowości w 75% ze szpitalem i zabytkami włącznie. Szacunki odnośnie do strat w ludności są bardzo rozbieżne.
Niektórzy przyjmują, że nalot na Wieluń rozpoczął II wojnę światową, jako rzekomy pierwszy chronologicznie akt agresji Niemiec wobec Polski. Nie ma jednak w tej sprawie jednomyślności. O godzinie 4:40 rozpoznawczy Dornier wystartował z niemieckiego lotniska w celu rozpoznania miasta Wieluń i okolic. Z powodu mgły załoga nie odnalazła miasta. O 5:02 następny samolot wystartował w tym samym celu, jednak i ten samolot prawdopodobnie nie odnalazł Wielunia. Pierwsze bomby spadły na Szpital Wszystkich Świętych, wyraźnie oznakowany, jak wspominają świadkowie, symbolami Czerwonego Krzyża. W tym ataku zginęły 32 osoby. 33 JU-87B wraz z DO-17 wystartowały o 4:50, ale zrzuciły tylko 22 bomby na miasto. Jeden z Stukas został uszkodzony odłamkami zrzuconej przez siebie bomby, natomiast dwa zostały uszkodzone ogniem z ziemi. Oba ostrzelane samoloty wylądowały awaryjnie, jeden w Opolu uszkodzona chłodnica, drugi blisko Dobrodzieńca, uszkodzony zbiornik oleju. Celem nalotu była brygada kawalerii w lesie 12 km na północ od Wielunia. Nad miastem zrzucono kilka najcięższych bomb na straż pożarną blisko rynku. Jeden Stukas otrzymał poważne trafienie pociskiem przeciwlotniczym z ziemi i musiał lądować awaryjnie koło miejscowości Rubnic. Podczas tego manewru maszyna wywróciła się i spłonęła. Meldunki zbiorcze czwartej floty nie wspominają o żadnych bombach zrzuconych na Wieluń w godzinach popołudniowych. Braki w dokumentacji archiwalnej nie pozwalają na ostateczne rozstrzygnięcie kwestii, czy w godzinach popołudniowych na Wieluń ponownie spadły bomby. W sumie Niemcy metodycznie przez nikogo niepokojeni zrzucili na miasto 112 50-kilowych bomb burzących i 29 najcięższych bomb zapalających o wadze pół tony każda. Wykonywali przy tym po raz pierwszy w warunkach bojowych lot nurkowy. Za śmierć cywili i zniszczenie miasta pozbawionego całkowicie znaczenia militarnego żaden ze sprawców nie poniósł odpowiedzialności. Drugie bardzo ważne wydarzenie z dnia 1 września 1939 roku to obrona Westerplatte. Obrona wojskowej składnicy tranzytowej przez garnizon Wojska Polskiego na Półwyspie Westerplatte w czasie kampanii wrześniowej w dniach od 1 do 7 września 1939 roku. Była to pierwsza bitwa II wojny światowej, jednak za pierwszy akt zbrojnej agresji Niemiec przeciwko Polsce uważa się wcześniejsze o kilkanaście minut bombardowania przyczółków mostów tczewskich. W nocy z 31 sierpnia na 1 września żołnierze polscy broniący Westerplatte czuwali. Na stanowiskach znajdowała się 1/3 załogi. Reszta spała, gotowa do akcji w przeciągu kilku minut od ogłoszenia alarmu. Tymczasem około 400 metrów od polskiej placówki przy twierdzy Wisłoujście pod osłoną nocy zeszła na ląd z pokładu Szlezwiga-Holsteina kompania szturmowa Kriegsmarine.
Potężne działa pancernika były wymierzone w Westerplatte. Dowódca okrętu znał datę ataku 1 września, godzina 4:45. Wyokrętowani żołnierze zajmowali pozycję wyjścia do ataku przy murze okalającym składnicę od południowego wschodu. Niemieccy saperzy w kilku miejscach podłożyli ładunki wybuchowe, aby tuż po rozpoczęciu się ataku wykonać wyłomy w ogrodzeniu. Około godziny 4 Schleswig-Holstein podniósł cumy i przemieścił się do zakrętu Pięciu Gwizdów, skąd miał lepsze pole ostrzału. O godzinie 4:43 w dzienniku pokładowym zapisano: okręt idzie do ataku na Westerplatte. 1 września w piątek o godzinie 4:45 nad ranem niemiecki pancernik Schleswig-Holstein otworzył ogień z dziobowej wieży artyleryjskiej 280 mm skierowany na polską placówkę. Gdy ogromne, ważące 330 kg pociski eksplodowały, w powietrze wyleciała brama kolejowa oraz fragmenty muru. Chwilę potem polski posterunek został zaatakowany przez kompanię SS oraz oddział szturmowy piechoty morskiej, zaokrętowany wcześniej na niemieckiej jednostce. Podczas pierwszego ataku na Westerplatte Niemcy skoncentrowali swoje natarcie na placówkę Prom, jednak gdy Polacy wytoczyli działa 75 mm na stanowisko koło elektrowni i zniszczyli dzięki niemu kilka gniazd niemieckich karabinów maszynowych oraz odparli atak na placówkę Prom i zniszczyli placówkę gdańskiej policji przy murze, Niemcy dali za wygraną i wycofali się po 90 minutach walki. O godzinie 4:50 major Henryk Sucharski, komendant wojskowej składnicy tranzytowej Westerplatte w Wolnym Mieście Gdańsku, raportował dowódcy floty. Pancernik Schleswig-Holstein rozpoczął o 4:45 ostrzeliwanie Westerplatte z wszystkich dział. Bombardowanie trwa. Po fiasku pierwszego natarcia Niemcy przygotowywali się do drugiego. Nawała ognia Schleswiga-Holsteina była jednak tym razem dłuższa. Skierowana ona była w kierunku placówki Prom, która zadała największe straty Niemcom podczas pierwszego natarcia. Podczas drugiego ataku przetrzebioną kompanię szturmową wyparł pluton z formacji SS uderzający od strony plaży. Podczas gdy Niemcy zbliżali się do promu, porucznik Leon Pająk rozkazał otworzyć ogień moździerzom rozlokowanym obok koszar. Ich celny ogień rozproszył i odrzucił napastników. W tym samym czasie Schleswig-Holstein znowu otworzył ogień. Jeden z odłamków jego pocisków ciężko zranił porucznika Pająka, który zdał dowództwo chorążemu Janowi Gryczmanowi. Inne pociski Schleswiga-Holsteina ciężko uszkodziły polską 75., przewracając ją i rozbijając przyrządy celownicze.
Od tego momentu niemieckie karabiny maszynowe zza kanału portowego mogły bez problemu ostrzeliwać Westerplatte. Po porażkach natarć przeprowadzonych 1 września zaskoczeni twardym oporem Polaków Niemcy na razie zaniechali ataków na Westerplatte, co jednak nie oznaczało, że zostawili obrońców w spokoju. Do końca dnia nękał ich cały czas ogień Szlezwiga-Holsteina, baterii artylerii i moździerzy oraz działek i karabinów maszynowych, a patrole niemieckie starały się odnaleźć słabe punkty polskiej obrony, co zmuszało załogi wartowni i placówek do bezustannego bycia czujnym i przygotowanym na kolejne ataki. Straty niemieckie tego dnia to 20 zabitych oraz 140 rannych. Po stronie polskiej było 4 zabitych i 10 rannych, w tym 3 ciężko. Oba te wydarzenia 1 września 1939 roku z Wielunia i Westerplatte rozpoczęły pięcioletnią wojnę, która niosła za sobą śmierć i zniszczenie. Nie bądźcie obojętni, jeśli widzicie kłamstwa historyczne. Nie bądźcie obojętni, kiedy widzicie, że przeszłość jest naciągana na poczet aktualnej polityki. Nie bądźcie obojętni, kiedy jakakolwiek mniejszość jest dyskryminowana. Mówił 27 stycznia 2020 roku w Oświęcimiu Marian Turski. Jeśli będziecie obojętni, jakiś Auschwitz spadnie wam z nieba.